Siemano, siemano, z tej strony LisandroHD i dzisiaj pokażę Wam mój składzik na zbliżający się turniej, a w sumie to zbliżające się dwa turnieje, bo i w czwartek będziemy grać Award Cup razem z Tomciem i później w sobotę gramy eliminację tak jakby do regionalsów, które kiedyś się tak nazywały, a teraz się nazywają jakoś inaczej, więc już od czwartku zapraszam Was codziennie na streamy Facebook GG LisekHD, bo tam będziecie mogli ten składzik oglądać z wielkim zaciekawieniem. I skład nasz rozpoczyna się od Nicka Pope'a, naszego wieloletniego golkipera, który już swoimi interwencjami potrafił zaszaleć i potrafił niejednokrotnie uratować nasze cztery litery. Niestety w ostatnim FUT Champions kilkukrotnie zawiódł moje zaufanie i muszę się zastanowić, czy jest sens, aby pchać go dalej na te rejony niespokojnego morza, żeby no zagrał sobie w tym turnieju, czy może kogoś innego po prostu wrzucić. Mam dylemat, bo naprawdę w ostatnim FUT Champions, ale w ostatnim FUT Champions chyba nikt nie zagrał dobrze, jeśli chodzi o mój zespół i jeśli chodzi o samego siebie. Więc Nick Pope na bramce póki co. Teraz lecimy na prawą obronę, tutaj jest Junusz Cuadrado. No i to jest karta bardzo specyficzna, 92 tempo, 82 obrony, 70 fizyczności. Nie wykorzystuję w ogóle tych 5 gwiazdek sztuczek, tu muszę się Wam przyznać. Ale no oczywiście jest to karta, która daje zgranie Totti, jeszcze nie Totti, ale zwykłemu Cristiano Ronaldo i tak naprawdę to jest najważniejsza funkcja tego zawodnika, choć najchętniej to bym tutaj miał chyba Cancelo w tym momencie, który oczywiście niedawno wyszedł, ten z UEFA Champions League. Na pozycji golkipera, na pozycji środkowego defensora jest Kyle Walker, kupiony za 500 tysięcy. Paradoksalnie jego cena się utrzymuje, bo przeważnie karty, które gdzieś tam jakiś czas temu wyszły, no to raczej spadają, szczególnie w tym okresie, kiedy za chwilę mamy toty i gra no powolutku już będzie zmierzała ku końcowi. To te karty będą spadały, a Kyle Walker trzyma się na 400-450 tysiącach, więc bardzo mnie to cieszy. Razem w duecie z Kylem Walkerem będzie grał Joe Gomez, karta, która chyba już nieco spadła, tak mi się wydaje, ale no także, po toty może będziemy jakoś tutaj modyfikować ten środek defensywy, bo na ten moment chyba nie ma co tutaj kombinować, szczególnie, że tempo w tej FIFA jest niezwykle ważne, no i Kyle Walker prawdopodobnie dogoni każdego, ale przypomniałem sobie momenty, kiedy w ten weekend graliśmy przeciwko chyba 10 razy Kunde, tej karcie specjalnej i Kunde, który ma 92 tempa, doganiał mojego każdego zawodnika. I się tak teraz zreflektowałem, czy może nie warto byłoby w coś innego pójść i może to tempo nie jest takim wyznacznikiem, ale no Nieważne. Na LO Adama Traore. No i Adama Traore też miał szybkość biegu na poziomie takiego Kunde, więc 96 tempa, ale też on zostaje. Bardzo fajnie mi się tą kartą grało, lewa noga, do tego wysoka, wysoka pracowitość i w obronie, i w ataku, do tego 4 gwiazdki sztuczek pozwalają mu, nawet jak on się podłączy pod ofensywę, to pozwalają mi coś tam zaszaleć i fajnie się pobawić, więc ta defensywa jest niezmienna i bardzo fajnie mi się nią gra. A kolejną kartą jest Ronaldo Luis Nazario de Lumpa Pumpa. Witamy serdecznie tego zawodnika. Jeszcze go w naszym zespole nie ma, ponieważ od poniedziałku, a w zasadzie nawet od niedzieli, próbuję wyhaczyć jego najniższą cenę i póki co mi się to udaje tak sobie, bo już go gdzieś tam wypatrzyłem, ale nagle został ściągnięty przez jakiegoś innego inwestora. No i teraz musimy troszeczkę czekać. Ja cały czas monitoruję mój rynek. Jeśli by się zdarzyło, że widzielibyście tą kartę w mega dobrej cenie, to możecie dawać mi znać na Instagrama, który jest w opisie, albo na fanpage'u, bo no cały czas go szukamy. Cały czas go szukamy, to jest karta, którą nie grałem, ale na którą miałem okazję zagrać. I w mojej ocenie na ten moment jest to zdecydowanie najlepsza karta w grze, a oczywiście w domyśle będziemy szukać kompana do naszego zespołu, do tego Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa, ponieważ będziemy planować kupować Cristiano Ronaldo w wersji Team of the Year tuż po wyjściu tej drużyny. Mieliśmy wszyscy nadzieję, że ta drużyna wyjdzie dużo wcześniej, bo albo już miała być, albo miała być nawet wcześniej, albo miała wyjść w ten weekend. No i jak wiadomo, ani w ten weekend nie będzie i może w kolejny będzie, ale to też jest wielka, wielka niewiadoma, dlatego też muszę tutaj powołać się na moje coinsy i zakupić sobie i tego Nazario, i kartę, którą za chwilę zobaczycie. Kolejną kartą jest oczywiście Cristiano Ronaldo, który będzie wymieniony na kartę Team of the Year już za momencik, tak jak wspominałem wcześniej, ale to jest fajny moment chyba, żeby powspominać sobie, jakie to on ma statystyki, bo statystyki ma genialne. 500 spotkań, 604 bramki, 376 asyst. Genialny zawodnik, genialna karta i powiem wam szczerze, nie umiem się doczekać, kiedy wezmę w ręce kartę Team of the Year Cristiano Ronaldo i po prostu rzucę go na boisko i tam będzie miał on przyjemność rozgrywać swoje spotkania, naprawdę, bo jest to karta wyśmienita, szczególnie w tej grze. Ostatnio na streamie sobie oglądaliśmy cenę Cristiano Ronaldo i Leo Messiego zwykłego. Zwykły Leo Messi kosztuje 300 tysięcy, ten zawodnik kosztuje 800, chyba 50, czy tam nawet 900. Więc chyba jeszcze nie było nigdy w FIFA sytuacji takiej, że Messi kosztował tak mało, tak wcześnie. A więc, no, to mówi samo przez się. Kolejna karta to jest Bruno Fernandes, on został kupiony za 800 tysięcy. Popełniłem delikatny błąd, ponieważ i tak będę musiał go sprzedać, gdyż restrykcje składowe nie pozwolą mi na trzymanie tego zawodnika w składzie, dlatego też ten zawodnik będzie musiał zostać sprzedany, a będę musiał za niego kupić kartę o overallu 89. I duet środkowych pomocników do Dopełnia Patryk Vieira, kupiony za 2 miliony 600 i tego zawodnika już mi się udało pozyskać, bo przeważnie był za 2800, za 2700, ale wczoraj na szczęście ktoś go wystawił na licytację za 2600. Ja byłem drugim licytującym, dałem za niego 2 miliony 600, 2 coinsy, 2000, no i witamy serdecznie pana Patryka. Patryk już był w naszym zespole, bardzo fajnie mi się tą kartą grało, no i teraz jest tak naprawdę z całą pewnością mogę stwierdzić, że to będzie karta odpowiednia na ten turniej, bo w środku pola, w defensywie nikt nie robił takiego zamieszania jak Patryk Vieira. Odbierał, szalał, biegał, niszczył przeciwników. Jak miałem przed chwilą Essiena kupionego, tego baby na te FUT Champions ostatnie. Oj, panie Patryku, panie Patryku, nie kupujcie Essiena. Nie kupujcie Essiena, bo nie warto. Tak mi się przynajmniej wydaje. I dwie ostatnie karty, Mbappe i Lolon Saint-Maximin. Mbappe kupiony na samym początku Fifki, 500 tysięcy, 500 meczów, 250 bramek, 213 asyst, kupiony za 1 100 000, teraz chodzi gdzieś około 800, 900 chyba tysięcy. No i Sante Maximine, karta, która jest aktualnie na pozycji napastnika, będzie sobie latała gdzieś po pomocy, kupiony za 850 tysięcy, teraz też chyba jest nawet kartą droższą, ponieważ już go nie ma w paczkach i to jest najważniejsze z całej tej sytuacji. Jeśli chodzi o ławkę, to jest Ansu Fati, jest Lozano, jest Zaha i mam dylemat odnośnie tego, kim tutaj grać, czy grać Mbappe na skrzydle, czy grać Neymarem. Możecie mi tutaj dać znać w komentarzu, co o tym sądzicie, czy Mbappe na skrzydło, czy Neymar na skrzydło. No bo tutaj jest to temat bardzo, bardzo ciężki, ale wydaje mi się, że na skrzydle będę bardziej potrzebował kogoś szybkiego. No zwinny jest i ten, i ten, ale kogoś po prostu szybkiego, a Mbappe mi to po prostu zapewnia, bo jego szybkość jest fenomenalna. I tak to wygląda. Na ataku będzie grał Ronaldo, Ronaldo, na bokach Mbappe, Saint-Maximin, Bruno Fernandes, Vieira środek, no i obrona taka jak widzicie. Moi kochani, jeszcze odnośnie pingu, bo widziałem wasze komentarze, że o, Lisek, narzekasz na 28 pingu, a ja gram na 80 tysiącach. Byczki, tutaj chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby porównać nasze pingi w tym tygodniu, bo ja jestem zdania, że to jeśli wam się dobrze gra na pingu 40, to nie znaczy, że ktoś, kto ma ping 30, tej osobie gra się po prostu lepiej. Tutaj chodziło tylko i wyłącznie mi o porównanie, bo ja odczuwałem ogromną różnicę między pingiem 28 w tym tygodniu, gdzie normalnie mam tego pingu 24. Czyli przykładowo, jeśli wy macie normalnie ping 40, prawdopodobnie gierka wam chodzi tak jak mi na pingu 24, to jeśli wy byście mieli w tym tygodniu 50 i grałoby się fatalnie, no to też teoretycznie ta różnica tych 6, 8, 10 pingów nie jest jakaś fenomenalna, a gierka chodzi znacznie, znacznie gorzej, więc tylko i wyłącznie o to mi chodziło, ale my, moi drodzy, będziemy się dzisiaj żegnać. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, wpadajcie jutro, godzina jeszcze jest niewiadoma w filmiku, ale za to kliknijcie czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem i dzięki temu dostaniecie powiadomienie. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemano!